I wydaje mi się, a nawet jestem prawie pewien, że znalazłem dziko rosnącą pietruszkę. Pachnie dobrze. Spróbujemy go zjeść potem. Liście miało mega podobne do pietruszki. Potem uznałem, że a wykopię, zobaczę, co tam jest. No i wygląda jak pietruszka.
Ale jak się okazało, nie była to pietruszka. Kiedy wróciłem do domu i obejrzałem ponownie te nagrania, doszedłem do wniosku, że najprawdopodobniej był to gatunek nazywany blekotem pospolitym, który jest spokrewniony z pietruszką, co prawda, ale co zabawne, po angielsku nazywa się to fool's parsley, czyli pietruszka głupców, ponieważ jest to gatunek rzekomo silnie trujący. I co ciekawe, jest też spokrewniony ze szczwołem plamistym, który jest znany jako ta roślina, z której wyciąg zabił Sokratesa.
W smaku na surowo przypomina gorzką herbatę. Nigdy nie jadłem za bardzo surowej pietruszki, więc nie mam... Nie wiem, może tak właśnie smakuje.